Cześć, siemanko, z tej strony Medokin i witam was już w drugim odcinku z Happy Wheels. I oczywiście nie weszło w to, co chciałem. Dobra. Przejdziemy sobie trochę dalej. I Rope Swim Demo. Zobaczymy, czy mi się uda Rope Swim. O! Dobra, trzeba po prostu troszkę poczekać. Dobra. Znajdziemy sobie jakąś inną fajną mapkę. Harpoon Run. Aha, o to tu chodzi. Czekajcie. Na sposób. Nie. To od razu. I. Dobra. Better. Wow. You a boss. Dobra, udało mi się. Nie było nawet takie trudne, jak myślałem. Przepraszam, jakbyście słyszeli jakieś, nie wiem, jakieś głosy w tyle, ale to Rejdi sprząta pokój. Tak, jakbyście jeszcze nie wiedzieli, to ja i Rejdi jesteśmy braćmi. Nie, nie, no. Dobra. A, i w którymś tam odcinku napisałem to, ale jeszcze raz powtórzę, jak będę miał 10 subskrypcji, to nagram Minecrafta. Nie wiem jeszcze, czy kupię nagrywarkę do Xboxa, czy będę to nagrywał na komputerze, ale na pewno jak dobijecie do 10 lajków, to na pewno będzie Minecraft. Coś, co większość z was lubi. Słuchajcie, coś mi wyskoczyło. Dobra, jedziemy. No. Naprawiani. Boże. Wow. O! Ja i mój motor u boku pod sobą. Dobra, uda mi się, uda mi się. A, uda mi się. No i oczywiście mi się nie udało.
Ech, dobra. Nie umiem tam wjechać. Survival Extreme X D D D D D. Weźmiemy sobie murzynka. Nie, nie, nie! To był zły pomysł. Craziest fall ever. S, S, Z, S, place. Aha. Nie wiem, o co w tym chodzi. Spadam, spadam, spadam. Dobra. Dobra. I już nie żyję, ale doszłem do końca mapki. No, test your net hair. Wiem, jak zrobić takie levele, ale tutaj się chyba czegoś takiego nie da. Nie, nie da się. To będę web. Okej, good. Dobra. Ale jestem good przynajmniej. I puszczam. Jestem ok. Bo to trzeba puścić w jakimś tam momencie. Bo po prostu leci ten. Leciuteńko, tak. Ja chcę leciuteńko trzymać strzałkę. No, balancing game. O, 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 o. Co w tym było trudnego? Czekajcie. I pokażę wam mojego skilla. I to jest mój skill w przechodzeniu levelu. Dobra, Lance Skills. Weźmiemy sobie naszą partą. Tak. Facile. Normal. I difficulty. To będzie już chyba nasza ostatnia mapka. Chcę ją przejść. Dobra, nie udało się. Difficulty. I ostatni miecz. Normal. No i się udało. I tym miłym akcentem kończymy nasz filmik. Subskrybujcie, łapkujcie. No, cześć, na razie i do następnego.